Dzisiaj postanowiliśmy ugotować wspólnie z Wami zupę ogórkową pani Magdy Gessler. W roli głównej mamy ogórki kiszone, żeberka, około siedemset gram, bo musi być smacznie jak u mamy, ziemniaki, siedem sztuk, dwie marchewki, spory korzeń pietruszki, kawałek selera i por. Zostawiłam zalewę z ogórków, ponieważ przyda nam się, jeśli zupa będzie zbyt mało kwaśna. Przygotowałam żeberka, podzieliłam je na mniejsze porcje, przełożę je teraz do dużego garnka. Do garnka z żeberkami dodajemy seler, przekroję go na dwie połówki, pietruszkę, por. Zalewamy to wodą. Żeberka z warzywami wstawiam teraz na mały ogień, żeby się gotowały około godzinkę. W tym czasie zajmę się warzywami. Pokroję ziemniaki w kostkę, zanim wywar będzie gotowy. Najczęściej gotując zupę ogórkową ścieram marchewkę na tarce, ale dzisiaj pokroję ją w kostkę, tak jak pani Magda Gessler. Marchewkę pokroiłam, zajmuję się teraz ogórkami. Część ogórków zetrę na tarce, na grubych oczkach i zostawię dwa, żeby pokroić je w plastry. Pozostawione ogórki pokroję w plastry. Ogórki pokroiłam. Teraz zajmę się wywarem. Z wywaru wyciągnę warzywa. Seler, pietruszkę.
Mm, jak pięknie pachnie. Myślę, że nic już nie zostało. Po godzince gotowania żeberka już są y, miękkie. Dlatego mogę spokojnie dodać ziemniaki oraz marchewkę. Gotujemy pół godzinki, aż warzywa zmiękną. Minęło pół godziny. Nasz wywar już gotowy, warzywa są miękkie. Ziemniaczki z marchewką się już ugotowały, dlatego spokojnie mogę dodać ogórki. Reszta pokrojonych w plasterki. Jeśli ktoś nie lubi ogórków startych na tarce, może całość pokroić w plasterki, wrzucić do zupy. Pani Ge- Magda Gessler podobno tak robi. Jeśli ktoś lubi wyjątkowo kwaśną zupę ogórkową, tak jak ja, może wykorzystać część y, soku z ogórków, tej zalewy. Ja dodam troszeczkę, żeby ją jeszcze tak zakwasić. Zupę pozostawiam na ogniu jeszcze przez piętnaście minut. Minęło piętnaście minut. Dodam teraz do zupy trzy łyżki kwaśnej śmietany osiemnastoprocentowej. Zahartujemy ją oczywiście przed dodaniem. Mamy przygotowaną śmietanę. Dodajemy łyżkę zimnej wody i łyżkę zupy, żeby tą śmietanę zahartować, żeby nam się nie zważyła. I powolutku hartujemy śmietanę.
Jeszcze odrobinkę. I całość wlewamy do zupy. Super. Śmietanka się nie zważyła. Zupa już jest praktycznie gotowa. Zupa nie wymaga już dodatku soli, ponieważ ogórki dodały jej już słoności. No to, natomiast na talerzu można doprawić ją pieprzem. Jeżeli chodzi o kwaśność, no to dodaliśmy też ten sok z ogórków, więc po prostu siadać i zajadać. Dekoruję zupkę śmietanką, świeżo zmłotkowanym pieprzem. Jeśli podobały Wam się moje przepisy, to subskrybujcie kanał.